Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki i na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat poruszany już tydzień temu, choć w trakcie ostatnich 7 dni zdecydowanie on eskalował. Mianowicie chciałbym ponownie odnieść się do brutalnego zabójstwa prawicowego działacza Charliego Kirka na wiecu w Orem w USA. Jak pamiętacie, mężczyzna został postrzelony w szyję przez snajpera sprzyjającego demokratom i wykrwawił się na śmierć na oczach własnej rodziny. Jak wiecie, spowodowało to falę gigantycznego poruszenia w całym kraju, totalnie monopolizując życie społeczne na cały tydzień i zaczęła się wojna amerykańsko-amerykańska. Z jednej strony zwolennicy republikanów poczęli organizować masowe zgromadzenia na ulicach miast, na skwerach, na skrzyżowaniach, na placach miejskich i stadionach. Ustawiano tam krzyże, stosy kwiatów, znicze, zdjęcia Amerykanina, który w bardzo symboliczny sposób został zabity właśnie na wiecu, na którym mówił o tym, iż Ameryka powinna coś zrobić z rosnącą falą przemocy. Zostało to odebrane przez masy jako symbol, symbol zła, które w ostatnim czasie trawi ów kraj. Ludzie poczęli organizować pokojowe protesty, w których wizerunek Kirka, przeplatany amerykańskimi flagami, stał się wyrazem patriotyzmu i nurtów czysto pacyfistycznych. I może nam się wydawać, że to jakaś figura retoryczna, ale rzeczywiście cała Ameryka ruszyła na ulicę. Owe działania przybrały niespotykaną skalę, mowa o milionach ludzi, internet zalały setki tysięcy zdjęć i nagrań z podobnych zgromadzeń, a także pochodów. Słowem, doszło do wybuchu ogromnego ruchu, ruchu, który poniekąd ma na celu jednoczyć. Ale jak pamiętacie, bo mówiłem już o tym tydzień temu, druga część społeczeństwa hołdująca z kolei demokratom odpowiedziała przeciwnym ruchem, atakując owe zgromadzenia, dewastując miejsca pamięci, a także masowo publikując nagrania w sieci, które gloryfikowały zamachowca i o zgrozo euforycznie naśmiewały się ze śmierci Denata, triumfując. Gdy mówiłem o tym tydzień temu, pojawiły się liczne komentarze na moim kanale, iż to generalizacja i przesada i nie ma o co kruszyć kopii, nie ma po co o tym w ogóle wspominać, bo kilku młodych, nierozgarniętych ludzi coś tam wrzuciło do sieci.
Ale nie, to nie kwestia kilku nieogarów, a całego ruchu. Internet w USA zalały setki tysięcy filmów, które prezentują radość z dokonanego brutalnego morderstwa na drugim człowieku, które gratulują mordercy, które obśmiewają zabitego i jego rodzinę. I tutaj stało się coś równie ciekawego, bowiem organizacje non-profit poczęły ustalać tożsamości osób, które brały w tym udział. No bo wiecie, w sieci nic nie ginie, a następnie wysyłać oficjalne listy do pracodawców z informacją: patrzcie, kogo zatrudnia wasze przedsiębiorstwo. I wiecie co? Podziałało. Zaledwie w kilka dni ustalono w ten sposób tożsamość 70 tysięcy osób. Pracodawcy odpowiedzieli masowymi zwolnieniami idącymi w dziesiątki tysięcy ludzi. Mówię o tym dlatego, gdyż mamy do czynienia ze sytuacją bez precedensu. Nigdy dotąd nic podobnego nie miało miejsca. Oczywiście owo zdarzenie uruchomiło kolejną dyskusję społeczną, tym razem na temat tego, czy nie narusza to konstytucyjnego prawa wolności wypowiedzi. W tym także wyrażania poglądów. Zdania są podzielone, w mojej opinii nie i to dobrze, że doszło do tak masowej reakcji zwrotnej. Przecież nikt nie narzucał pracodawcom, co mają zrobić z informacją, że ich pracownik publikuje nienawistne filmy i wiwatuje niczym bojownik Al-Kaidy na wieść o tym, że zabito drugiego człowieka. Nikt im nie groził, po prostu ich poinformowano. A wolność wypowiedzi cały czas przecież zachodzi. Jedyne, co ludzie wreszcie po ostatniej dekadzie bezkarności i idącej w parze za tym bezmyślności raczyli zauważyć, to fakt, iż nawet w sieci bierze się odpowiedzialność za swoje słowa, za swoje działania. Inna kwestia, że śmierć mężczyzny gloryfikowały osoby, które nie zgadzały się z jego poglądami. To było podwaliną owych działań. Słowem, według demokratów odmienność poglądów uprawnia mnie do morderstwa na drugim człowieku, ale jednocześnie nie uprawnia mnie do zwolnienia pracownika. Jak przyznacie, to spora doza hipokryzji i tutaj już nawet nie chodzi w mojej analizie o jakiekolwiek podziały czysto polityczne, ale o tą konkretną sytuację i te konkretne zachowania. Wracając jednak do reszty świata, po ostatnich nalotach dronowych na Polskę Komisja Europejska zaproponowała 20. pakiet sankcji na Federację Rosyjską, tym razem dotyczący zakazu handlu LNG, czyli skroplonym gazem, który obecnie wysyłany jest w dalszym ciągu do takich krajów jak Hiszpania, Holandia, Francja, Belgia i Portugalia. Ogółem w ostatnim kwartale roku 2025 Rosja dalej stanowiła 12,9% importu Europy na to paliwo, choć tutaj oczywiście wiodącym graczem są obecnie Stany Zjednoczone. Stany, które zdominowały zarówno rynek węglowy, jak i rynek gazowy, gdzie stały się one największym kierunkiem importowym. Dla węgla udział USA w rynku wynosi obecnie 35,3%. Dla gazu jest to astronomiczne 57,7%. Nie ma się zatem czemu dziwić, iż Donald Trump naciska na Unię, aby ta wprowadziła kompletne embarga handlowe na wschód, bowiem wtedy to właśnie Ameryka na tym skorzysta i będzie sprzedawała jeszcze więcej surowca po jeszcze wyższych cenach. Więc tutaj nie chodzi o szachowanie Władimira Putina, a po prostu o własny zysk. Mimo to, jakich starań by nie podejmowano w dalszym ciągu, nikt nie mówi o ostatecznych rozmowach pokojowych. Wręcz przeciwnie, Putin wydaje się w ogóle nie być nimi zainteresowany, do czego także ustosunkował się amerykański prezydent. Cytuję: myślałem, że wojna w Ukrainie będzie najłatwiejsza do rozwiązania ze względu na moje relacje z Władimirem Putinem, ale Putin naprawdę mnie zawiódł. Nie podoba mi się naruszanie przestrzeni lotniczej Estonii i Polski, ale jeśli Rosja nasili wrogie działania wobec Polski i Unii Europejskiej, będziemy ich bronić. Tak, zrobiłbym to. Zrobiłbym to, choć jeśli chodzi o pieniądze wydane na wsparcie dla Ukrainy, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wkrótce będziemy mieli dla Was jakieś dobre wiadomości. Koniec cytatu. Mimo to Rosja niespecjalnie przejmuje się podobnymi wypowiedziami, jak i samymi sankcjami, o czym świadczą chociażby słowa rzecznika Kremla Dmitrija Pieskowa, iż cytuję: plany Unii Europejskiej, by szybciej zrezygnować z rosyjskiej energii i surowców, nie odbiją się na Rosji i nie zmuszą jej do zmiany stanowiska w sprawie Ukrainy. Europejczycy błędnie sądzą, że kontynuacja polityki sankcji może w jakikolwiek sposób nam zaszkodzić czy zmienić cele operacji specjalnej. Koniec cytatu. Co ciekawe, w czwartek Wladimir Putin wystąpił także ze specjalnym oświadczeniem do własnego narodu, w którym oznajmił, iż na terytorium frontu znajduje się obecnie bagatela 720 tysięcy rosyjskich żołnierzy. Jest to interesujące, bowiem wojna w Afganistanie dziejąca się w latach od 1979 do 1989 angażowała 620 tysięcy żołnierzy. Oznacza to, iż obecny konflikt jest największym dla tego kraju jeszcze od czasów II wojny światowej i to zarówno pod względem środków, jak i strat.
Nie zmienia to faktu, że Zachód cały czas stoi za obrońcami i nawet w ostatnim tygodniu premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer zapowiedział największy pakiet wsparcia od początku konfliktu o łącznej wartości 4,6 miliardów funtów. Zapowiedział on także wspólną produkcję dronów bojowych, która już w roku 2025 ma osiągnąć skalę 100 tysięcy maszyn rocznie. I dodał, cytuję, w ostatnich dniach Putin pokazał swoje prawdziwe oblicze, przeprowadzając największe ataki od czasu inwazji, w wyniku których zginęło jeszcze więcej niewinnych ludzi. Doszło też do bezprecedensowych naruszeń przestrzeni powietrznej NATO. Putin albo nabrał odwagi, albo stał się lekkomyślny. Dlatego sojusznicy muszą zwiększyć presję na Rosję, co niniejszym czynimy. Koniec cytatu. Kolejny pakiet pomocowy w zakresie zbrojeń zapowiedział także wysoki przedstawiciel NATO Patrick Turner, który przedłożył agencji Reutera, iż w drodze na Ukrainę są pierwsze partie amerykańskiego sprzętu zakupionego przez Europę. A teraz czas na omówienie samych wojen, choć zaczniemy tutaj od zmagań o strefę Gazy. We wtorek izraelskie siły powietrzne kontynuowały bombardowania celów w mieście. W ciągu tygodnia samoloty uderzyły w ponad 850 celów, eliminując stanowiska snajperów i wywiadu, a także centra dowodzenia wojskowego Hamasu. Do centrum wkroczyły także dwie dywizje liczące 20 tysięcy żołnierzy, zaś Izrael zapowiedział kolejną falę poboru opiewającą na 70 tysięcy ludzi. Ogółem, jak szacują specjaliści, w Gazie przebywa dalej 2,5 tysiąca bojowników Hamasu, choć organizacja przyrasta na sile na skutek przyłączania się do niej kolejnych islamistów. Tak oto zgodnie z wypowiedzią generała Efi Defry, obecnie mowa o 3000 bojowników. Mają oni przewagę pozycji, tunele pod miastem umożliwiające im dokonywanie niespodziewanych ataków z dowolnego kierunku, zaś ustawione miny pułapki skutecznie spowalniają jakiekolwiek działania zbrojne. Ataki prowadzone są także w dalszym ciągu na miasto Khan Yunis i Rafah, gdzie tylko w ostatnich dniach dokonano ponad 100 nalotów bombowych. Co ciekawe, jak przedkłada Al Jazeera, siły lądowe Izraela rozpoczęły również akcję eliminowania cywilnych pracowników służby zdrowia w Gazie, których już miało zginąć ponad 60, co koreluje z podejmowanymi dotychczas działaniami na rzecz ludobójstwa.
Jakby tego było mało, rząd Izraela zapowiedział, iż konflikt będzie jedynie eskalował i przyrośnie dodatkowo na sile. Zgodnie ze statystykami podawanymi przez Ministerstwo Zdrowia strefy Gazy, jak dotąd w wojnie miało zginąć już 65 tysięcy ludzi, a kolejne 165 tysięcy miało zostać rannych. Do tego 432 osoby umarły z głodu, z czego 146 to były dzieci. Mało tego, po bombardowaniach Gazy, Jemenu, Syrii i Iranu Izrael powrócił do bombardowania Libanu, gdzie w ciągu ostatniego tygodnia ostrzelano miasto Bint Dżubail, zabijając tym samym kolejnych cywilnych mieszkańców. Celem tutaj był prominentny członek Hezbollahu. Co prawda Netanyahu przyznał, iż atak był nieprecyzyjny i zginęli przy tym postronni, ale jak dodał, Izrael przyznaje się do tego, choć nikogo nie planuje za nic przepraszać. Jak bumerang powrócił także temat słynnej flotylli Sumud, która ma być zbiorem cywilnych statków dowodzonych przez aktywistów klimatycznych, którzy płyną w kierunku strefy Gazy, aby przetransportować jedzenie głodującym, jedzenie i leki. Oczywiście na pokładzie znajduje się równie słynna Greta Thunberg. Oczywiście już raz Izrael podobne statki przechwycił, wydalając Gretę poza region. Oczywiście w ubiegłym tygodniu statki zostały zaatakowane dronami bojowymi i oczywiście nikt z rządu Benjamina Netanyahu nie planuje wpuszczać podobnej pomocy. Jak określono w komunikacie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, flota Sumud to grupa zorganizowana przez Hamas i służąca Hamasowi. Słowem, wszystko zmierza w kierunku kolejnej konfrontacji i czas pokaże, na ile krwawej. Od siebie dodam, iż może być gorzej niż nam się wydaje, bowiem już dochodziło do takich incydentów, choćby w roku 2010 doszło do podobnej sytuacji, kiedy ówczesna flotylla wyzwolenia została ostrzelana przez siły zbrojne Izraela, na skutek czego zginęło 9 aktywistów. Ale pomimo owej całej skali zła, którą przedłożyłem, Stany Zjednoczone, największy sprzymierzeniec owego kraju, i tak stoją za Żydami murem i administracja Donalda Trumpa poinformowała Kongres o zamiarze sprzedaży kolejnej transzy militariów dla Izraela, tym razem o wartości 6 miliardów dolarów. Zaś w tym samym czasie minister finansów Izraela Bezalel Smotrich, przemawiając w środę na szczycie w Tel Awiwie, określił, cytuję: Izrael i Stany Zjednoczone zapłaciły dużo pieniędzy za wojnę, więc musimy się dzielić procentami od sprzedaży ziemi w Gazie. Zakończyliśmy już fazę rozbiórki, która zawsze jest pierwszym etapem odnowy miejskiej. Teraz musimy sprzedawać i budować. Koniec cytatu. Oczywiście rozbiórka, o której mówi Smotrich, to tak naprawdę zrównanie miast islamskich z ziemią za pomocą buldożerów. Słowem, mamy tutaj do czynienia z najkrwawszym projektem deweloperskim w historii XXI wieku. I to tyle. Obecnie przejdziemy do samej Ukrainy. W ciągu ostatniej doby rosyjska armia zaatakowała prawie 40 miejscowości w kraju. Rosjanie przeprowadzili 37 ataków rakietowych, 71 nalotów z użyciem 120 bomb szybujących oraz wypuścili ponad 6300 dronów kamikadze. Dokonali nieomal 4800 ostrzałów artyleryjskich, w tym 86 z wyrzutni rakietowych. Zaś najcięższe walki toczyły się w obwodach donieckim, charkowskim, zaporowskim i chersońskim. Słowem, cały czas widać to samo. Im dłużej trwa owa wojna, tym większy udział w walkach przejmują drony bojowe. Ale co ciekawe, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy przedłożyło także, jakie były straty po ich stronie z ostatniego dnia, a było to 1515 żołnierzy zabitych i rannych, jeden czołg, 9 pojazdów opancerzonych, 63 samochody i 12 dział artylerii polowej, co pokazuje, iż straty po stronie zachodniej są wcale nie mniejsze od tych po stronie wschodniej. Ogółem Ukraina prowadzi kontrofensywę w rejonie Pokrowska i Dobropila w obwodzie donieckim, gdzie wyzwoliła już 160 km² terytorium oraz 7 miejscowości. Do tego przeprowadzono skuteczną kontrofensywę w obwodzie sumskim, odzyskując kilka następnych miejscowości. Obecnie obie strony mają zbyt wyczerpane oddziały, aby móc zagrozić pozycjom wroga. Mimo wszystko doszło tam do pewnych sukcesów. Sytuacja w rejonie rosyjskiego przyczółku Wołczańskiego na północ od Charkowa pozostaje stabilna. Komplikuje się za to położenie sił ukraińskich na wschodzie, nad rzeką Oskił, gdzie wróg zdobywa pewną przewagę. Sforsowanie owej rzeki otworzy mu drogę do zdobycia Kupiańska, co z kolei umożliwi ataki na Charków z nowego kierunku. A skoro już mowa o Kupiańsku, pomiędzy miastem a kierunkiem łymańskim siły rosyjskie prowadzą operacje ofensywne na wschód od Borowej. Zastępca dowódcy ukraińskiej brygady działającej na tym kierunku stwierdził, że liczba rosyjskiego personelu w tym obszarze zmniejszyła się o 10-15% w ciągu ostatnich 2 tygodni, prawdopodobnie z powodu znaczących strat personalnych, ale rosyjskie dowództwo wysyła posiłki, więc straty nie wpływają na obniżenie zawziętości walk.
Inny ważny odcinek to obszar Konstantyniwka-Drużkiwka, gdzie nagrania geolokalizacyjne obrazują, jak Rosjanie posunęli się naprzód wzdłuż drogi Bachmut-Konstantyniwka na północny zachód od Stupoczek. W Pokrowsku Ukraina w dalszym ciągu stara się zlikwidować wyłom poczyniony w połowie sierpnia przez Rosjan, ale obecnie bez specjalnych rezultatów. To tam trwają obecnie najbardziej zaciekłe walki, czyli tak samo jak przez ostatnie pół roku. Do tego rosyjskie wojska posuwają się na północny wschód od Hulajpola, gdzie zajęto Olchiwskie w obwodzie zaporowskim. Posuwają się dalej w kierunku Ochotniczego, tocząc walki o południowe obrzeża Połtawki. Są informacje o postępach wroga w Nowoiwanowce w obwodzie zaporowskim i Berezowym w obwodzie dniepropietrowskim. Konkludując, wojna dalej trwa, Rosjanie dalej prą naprzód, Rosjanie dalej podbijają, choć Ukraina w pewnych miejscach odzyskała przewagę. W ostatnich dniach doszło także do ostrzelania krymskiej bazy śmigłowców wojskowych, gdzie zniszczono minimum 3 helikoptery Mi-8, uszkodzono kolejne i wyeliminowano systemy radarowe wroga. To tyle. Coraz głośniejszy w mass mediach staje się także temat demografii samej Federacji Rosyjskiej, która z oczywistych względów zalicza drastyczne spadki. Tutaj musimy zrozumieć, że już przed wojną Rosja się silnie wyludniała i to w zastraszającym tempie, gdyż kraj nie oferował ani spektakularnych perspektyw, ani też nie żyło się na jego terenie łatwo. A potem przyszła wojna, przyszedł masowy pobór, równie masowe ucieczki, drożyzna, inflacja, podwyżki podatków i cała reszta. Obecnie deficyt budżetowy kraju stał się 4 razy większy niż to, co planowano, na skutek czego Duma już mówi o konieczności kolejnego podniesienia podatków. Tak oto, jak podaje wywiad wojskowy Ukrainy, w ciągu najbliższych 50 lat potencjał ludnościowy kraju zmniejszy się o bagatela 25%. Słowem, Rosja przestanie być tak silna. Problem w tym, że Rosja graniczy obecnie z Chinami. Chinami, które przeżywają rozkwit, Chinami, które są bardzo silne, Chinami, które mają ogromne deficyty przestrzeni do zamieszkania. Wiecie, z jednej strony mamy dawne imperium tonące w długach, z malejącą populacją i gigantycznymi, bezludnymi terenami. Z drugiej mamy współczesne imperium o potężnej gospodarce, rekordowej populacji i nieomal nieograniczonych wpływach, a także apetycie.
Kto wie, czy za 50 lat nie dojdzie do wojny, ale nie na linii Zachód, a Chiny, a na linii Federacja Rosyjska i Chińska Republika Ludowa. I choć z pozoru może się to wydawać rewelacyjne, to na takim konflikcie mogą zyskać jedynie Chiny. Mogą się dodatkowo umocnić, co za tym idzie, my możemy jedynie stracić. W każdym razie od 24 lutego 2022 roku Rosja miała stracić na Ukrainie około 1 103 580 żołnierzy, 11 199 czołgów, 23 282 pojazdy opancerzone, 33 052 zestawy artyleryjskie, 1495 wyrzutni rakiet, 1218 zestawów przeciwlotniczych, 424 samoloty, 345 śmigłowców, 62 486 bezzałogowych statków powietrznych, 3747 pocisków manewrujących, 28 jednostek nawodnych, 1 okręt podwodny, 62 486 pojazdów, w tym cystern i 3969 jednostek sprzętu specjalnego. Zaś zgodnie z raportem wywiadu opublikowanym w ostatnich dniach aż 42% wszystkich zmobilizowanych na początku wojny już nie żyje, zaś średni wiek zabitych wynosi 35 lat. I to jest największa strata całego konfliktu na Ukrainie, do której Władimir Władimirowicz Putin powinien przykładać szczególnie wielką uwagę, bo ludzie to gospodarka, ludzie to naród, bez ludzi zostaje jedynie bieda i zacofanie. Mimo to przywódca Rosji, szczycąc się typowo radzieckim myśleniem, w ogóle nie uwzględnia strat poniesionych w ludziach, skupiając się na terytoriach i zasobach naturalnych. Zobaczymy, dokąd podobne myślenie zaprowadzi owego przywódcę i jego kraj. W każdym razie mnie owa dywagacja zaprowadziła do kresu owego materiału. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTube, zarówno bezpośrednio, gdyż nie czerpię żadnego dochodu z reklam, YouTube za mną nie przepada, czyli po prostu kwestia linków do dotacji, które znajdują się w opisie. Inna forma wsparcia to wsparcie nieco bardziej bierne poprzez łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie. Hej ludziska, cześć, do następnego.